Streama. trzy, dwa, jeden, go, kontakt. No streama na YouTubie, już jestem. Bum, cześć, siemaneczko, ziomeczki. To weź zobacz na tego na YouTubie, czy on streama już. No wczoraj też miałem kurwa live'a. No O B S-a mam. Możesz sobie wejść na live'a.
Ty, Wiktor, nie bluźnij.
O kurwa, stary wbił.
A jest Krzysiek?
Jestem, jestem. Proszę cię, nie bluźnij ani nic, bo...
Nie bluźnij, to ktoś musi...
Dobrze, słowo.
Zamknij się trochę.
Dominik, do, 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 Dominik mówi, siema, siema Cfelu.
A chcesz tam tam tak dobre żarcie, a trzeba sobie upiec.
A, siema wujek powiedział jednak.
Delicji nie chcę, tego nie chcę.
Yy, siema Paulina.
Co taka bida?
Mm.
Taka bida jest. Paulina, na co ty masz ochotę? Że to on tak słabo kupił wszystkiego? Nie jadasz tego gówna?
Dobra, muszę wpisać tak.
Jadasz. No to tylko tak jedną ci kupił, nie kupił ci dwóch, trzech. Nie wiem, sera, takiego, innego. Dobra, wezmę sobie stików, bo macie dwa. Miałbym ochotę na to, ale dobra.
No to możesz sobie odsypać jak chcesz.
Nie, nie będę sobie mieszał smaków. Zjem to. Komputer?
Yy, komputer ogólnie chodzi, coś glancujesz.
Jak komputer? A co ty w ogóle robisz?
Zmywam makijaż.
No po co?
A on coś w makijażu?
No a rano już musiałem go nałożyć. No tak już miał problem z wodą.
Nie, jutro nie nakładam. Nie, bo się zmazuję podczas tego.
<clears throat> Dlaczego na basen? Co taki tu macie syf? Dlaczego na basen nie poszliście ze mną?
Ja pierdolę, chcę nagrać live'a, a ty mi tu
A wiecie, że dzisiaj byłem prawie na basenie sam?
Też, też już byłam dwa razy na tym basenie.
pierdolisz.
No też wiem, jak pan chodzi.
Ale tak, no, ale wyobraź sobie, że ja dzisiaj byłem prawie sam.
Też byłam.
Sam!
Tak mało?
Wszystkie tory były puste, no.
O kurczę.
No dzisiaj była, myślałem, że będzie dużo ludzi.
Sam, sam,
Wesoło,
Jak ja poszłam pierwszy raz, kiedy poszłam w środę czy w czwartek?
dobrze! Tak trzymaj!
W czwartek byłam pierwszy raz, to dużo ludzi, nie było żadnego
O, jest Minecrafcik.
Bo się, bo się idzie o godzinie dwudziestej.
toru. A w...
dwudziesta, dwudziesta coś.
Nie, w czwartek poszliśmy rano, to w środę byłam pierwszy raz.
No tak, chyba, chyba cię nawet słychać.
I idzie się o dwudziestej, ci mówię.
Kurwa, tylko...
Tak? Jest mało ludzi.
No, puściutko.
A, no to kurwa cztery godziny live'a wczoraj robiłem. Dobra. Gramy, gramy. Wieloosobowy.
Mi ten Rudy, mi ten Rudy przypomina podróbkę Mark Gregory'ego.
Mm. Co?
Czekaj, opcje, grafika. Takie sto dwadzieścia sobie ustawię, czanki na dwanaście, do, no, na dwanaście, nie na trzynaście, chcę na dwanaście. Gotowe, ok. Zostaw. Ile? sto dwadzieścia jest? Jest sto dwadzieścia, jest sto dwadzieścia, dobra. Yy, wjeżdżasz na serwer już czy nie? Gdzie ty? A ty, a ty wyjebałeś gdzieś ogólnie.
Wygra.
Ale gdzie? Yy, mam brać Duskstone'a i tak dalej? A.
Idziemy tak Hunta może?
A masz tam... Dobra, wiesz co, to ja wezmę w sumie skrzynkę, żeby mieć więcej skrzynek po prostu. O kurwa, ile tu się kobla wyjebało. Uuu, damn.
Sikora walczy, Sikora, dobrze Sikora. Sikora jak przegrasz, to ty wygrał, nie?
Yy, to jest tak. Yy... Coś tam strzelałeś. No weź, kurwa, graj, a nie. Koszulki szybko. No to, no kurwa, no to, nie, no to niech młodych mnie doda. Poczekaj. Chyba wszystko. Wiesz co, masz bułki w razie czego? No. Ale, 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 ale są lagi, lagi na serwerze są. Nie mam koszulek, jeżeli tu nie ma, to nie mam koszulek. Dobra, tepnął mnie. Hmm? No to załóż sobie tą jedną. No to załóż sobie tą szufladzie. O kurwa, ty coś się stało, nie chce mi się załadować teren, nic. O, załadował się. O, spadam w sumie, no nie? Czekaj, stój, bo coś się odjebało. Ty, w sumie ty.
Oby Pączek przegrał.
Nie mam lagów. A, wyjebał mnie z serwa, zajebiście, to jeszcze raz muszę wejść.
Nie, żartuję, żartuję, żartuję. Mówię, żeby oby Pączek wygrał.
No to ja też obejrzę. To ja jak na razie no nie chcę mnie na Minecrafta wczytać w ogóle, kurwa. Ona nie będzie kontrolować, ona teraz będzie serial toczyć. Ja to nie wiem, co to za... Ja, ja to nie wiem, co to za, za czasy, że koleżanka nocuje u ciebie, no nie?
To jest walka wieczoru, no nie?
Pierdolę.
Że koleżanka nocuje w domu, no nie?
Pierdolę.
No żartuję.
Pierdolę, rozpocząłem
Ty, ja nawet, nawet Pokemonów nie mogę wyleczyć.
Rozumiem, że Rafonix to jest, Rafonix to jest trudny
O, zimowy biom, zajebiście. No jestem już u ciebie, idioto. Ty, ale fajnie. Ja mam jakieś lagi, kurwa, ja nawet...
Pączek najebany, kurwa.
Znowu mnie wyjebało z serwa. Poczekaj, wyjdę z gry, zrestartuję sobie Minecrafta po prostu, bo coś się jebie.
Kurde, dobrze. Kurwa!
Transmisja jest za wolna, kurwa.
Pączek, Pączek, ty kurwa jebana.
Pojebało. Jak za wolna, kurwa? Na żywo. Pójść na żywo. Nie wiem, ja mam trzy Pokemony. Ja mam Larvestę, ja mam Litena i coś jeszcze. I Eevee mam. Nie no stary, jak tak będzie wyglądał Minecraft, kurwa, to ja się dzisiaj nie wczytam. Jak kurwa dzisiaj jest... Czekaj, Wiktor. Kurwa, ja... To nie jest wina komputera, tylko to jest wina internetu, idioto pierdolony. Rozróżniaj internet od komputera. Nie, stary, ja nawet Pokebola nie mogę rzucić, kurwa. Filip Fortnite. Wiktor ogląda. Matka ogląda. Paulina ogląda, kurwa. Wybrałem sobie, kurwa, najgorszy dzień do tego. Nie, znowu upłynął limit czasu, kurwa, ja pierdolę. Nie mam pojęcia. Ja pierdolę. Nie wiesz co, wiesz co? Kończę transmisję, to nie jest dziś, to, to